No, jestem w połowie drogi. Klimat jazdy jest fajny. Chciałem szybciej trochę przyspieszyć, ale jak szybciej przyspieszyłem, to te zimno, które jest w formie skroplonej mgły, tak jeszcze bardziej, no, tak mi w twarz po prostu ta rosa, te zimno. Musiałem trochę zwolnić, bo po prostu nie dało się za szybko jechać. To znaczy jechałem szybko przez kilometr. Po kilometrze zauważyłem, że jednak nie da się z całej pary jechać, bo jest zbyt chłodno. Ta cała rosa, którą widzimy, to tak jakbym przez chmurę jechał. O. I dosłownie takie wrażenie, jakby deszcz padał. No. Ale tak na spokojnie, powoli i dojadę. No. Fajnie było się tak wybrać o tej porze. No bo to jest fajny urok. Jazda w nocy też ma swój urok. No dobra. To jest taka chwila przerwy, żeby się troszkę rozruszać i jechać dalej. No. No dobra. No to hej, tu jestem. Taki postój. Tutaj mają tiry. Taki postój. O, widzicie, jak para idzie? Tak się szybciej jedzie przez taką parę, to jest takie wrażenie, jakby deszcz był. <laughs> No. No dobra. No to heja.